Cześć, z tej strony Komunikacyjny Mix. Dzisiaj będzie jak zbudować tor dla tramwajów. Jak w waszym mieście jeżdżą tramwaje, to chyba znacie tramwaje. Jak jest droga, są wbudowane w drodze szyny. Niektóre są w asfalcie, a niektóre są płyty w ulicy są wmontowane i w tych płytach są szyny. Dzisiaj coś podobnego zrobimy i będziemy potrzebowali 4 odcinki toru prostego, kilka różnych takich płytek, na przykład 3 płytki 4 na 10, 2 płytki 4 na 8, jedna płytka 4 na 12, jedna płytka 4 na 6. Takie będą nam potrzebne płytki. No i trochę różnych takich, na przykład 1 na 12, 1 na 10, 1 na 8, 1 na 6, 1 na 4 i tak dalej. I będziemy potrzebowali trochę takich gładkich, śliskich. No i co was zasmucę, 32 takie elementy, aż 32. Trochę tego tutaj jest, no ale co, dobrze. To pokażę wam, jak to zbudować. No chyba się już domyślicie, to jest tak proste, że nie muszę wam pokazać, ale wszystko dla widzów. Montujemy 4 odcinki toru prostego i od początku dajemy płytki. Na całej długości odcinka. Teraz bierzemy wspomniane czwórki, szóstki, ósemki, dziesiątki i dwunastki oczywiście. I je dajemy tutaj na bokach.
No tutaj w sumie możemy dać szóstkę, tutaj dziesiątkę, żeby wszystko się trzymało. Tutaj też dziesiątkę. No i tutaj możemy dać różne. I tak się to już prezentuje. No i teraz się pewnie już domyślacie. Tutaj na boki dajemy teraz takie. Najlepiej jakby to byłyby ósemki. Jeśli macie tyle ósemek, ósemek by trzeba ze 16. Akurat obok mnie tramwaj jedzie. No, prawie na każdym odcinku słychać, że tramwaj przejeżdża. Może i nawet na wszystkich, ale mniejsza z tym. Montujemy dalej. I tutaj akurat nie miałem wystarczającej ilości elementów tych, więc daję na koniec dwie czwórki. No i jak dobrze znacie, teraz montujemy 32 elementy 2 na 4. No akurat mam takie ilości z wielkiej ilości zestawów. Może kiedyś będzie film o instrukcjach. No i tak by się to prezentowało. Długie i ładnie nawet pasuje do mojego niebieskiego tramwaju.
Tylko, no wiecie, jak jest po jednej części, to ja mam tak, że tutaj to się podnosi. No ale to zawsze można wpiąć na jakieś płytki i mieć piękne miasto za pomocą 4 odcinków i około 100 klocków. To jest moja technika. I zawsze lubię patrzeć, jak robotnicy wymieniają szyny albo budują nowe torowisko. Zawsze lubię na takie rzeczy patrzeć. No i potem raz zrobiłem chyba, tak, zrobiłem to kiedyś, że zrobiłem taki wykop i robotników z taczkami. I tutaj w jednej części był już odcinek torowiska i tutaj było gdzieś na 5 takich grubych klocków i tam były takie rury z Lego Technic poprzeprowadzane. Na razie to by było na tyle. No i rzecz jasna, chcę was przeprosić, że nie było aż tydzień odcinka. Nie zdarza się to, ale teraz się zdarzyło, bo praktycznie nie miałem czasu, budowałem dużo. Teraz się postaram trochę czasu znowu na odcinki poświęcić i jakoś to będzie. Za kilka dni może będzie odcinek z tym, co zbudowałem przez ten tydzień. Aczkolwiek coś mi się tutaj nie podoba, bo tu wygląda, jakby była taśma klejąca przyklejona, ale mniejsza z tym, ważne, że jest. Teraz trzeba tylko, wy musicie wyczekiwać Lego Miasto część piąta i może ten odcinek toru zobaczycie wraz z przystankami. Nawet mogłem dać takie płytki, bo ich chyba mam 12. Widzicie, takie. Ale to nie o tym mowa dzisiaj. No i co? Do następnego odcinka, który pojawi się chyba jeszcze dzisiaj. No i co? Zobaczycie, jak się to miasto rozwija. Na razie.